Hejka kochani, chciałam Wam pokazać, jak na rezonansie magnetycznym przyciągane są metalowe rzeczy i wzięłam sobie na sznureczku dwa takie metalowe długopisy. I już widzicie, jak rezonans przyciąga, a im jesteśmy bliżej pola, tym długopisy są jeszcze bardziej przyciągane. Dlatego do badania musicie w ogóle usuwać wszystkie metalowe rzeczy, ponieważ mogłyby tak naprawdę nie tyle uszkodzić sam aparat, ale przede wszystkim uszkodzić Was, bo taki na przykład długopis wyrwany z kieszeni mógłby uderzyć Was w twarz, no i zrobić dużo krzywdy. Na przykład już ostatnio wspominałam na Instagramie też o tym, ale wiem, że niektórzy z Was Instagrama nie mają, że wsówka, którą pacjentka ma w głowie, jeżeli nie zostanie ta wsówka usunięta, to ona w polu magnetycznym osiąga prędkość 72 km na godzinę. Więc wyobraźcie sobie, że z taką prędkością taka wsówka wyrywa tak naprawdę Wasze włosy i może Wam zrobić naprawdę dużo szkody. Czy karty magnetyczne, bankomatowe też zostaną uszkodzone. Tak samo jeżeli chodzi o biżuterię. Zobaczcie sobie, jak mój łańcuszek, <laughs> moja kolia, która tak naprawdę nie jest srebrna, jest przyciągana, zobaczcie, przez rezonans. O, tak naprawdę, a jeszcze jestem daleko, jakbym była totalnie w środku, w centrum pola magnetycznego, no to myślę, że po łańcuszku już by nic nie było. I tak samo kolczyki, pewnie nie zauważycie, bo mam takie posrebrzane kolczyki, tak samo bardzo mi uszy ciągną i są przyciągane przez rezonans, <laughs> więc myślę, że gdybym była jeszcze bliżej, to mogłabym sobie dużo szkody narobić. To jest, wiecie, to jest też taki fajny sprawdzian, żeby zobaczyć, czy na przykład Wasz luby dał Wam coś z prawdziwego srebra bądź złota, a jeżeli to jest podróba, to wsadza się po prostu głowę do rezonansu i widzicie, <laughs> co się dzieje. Także żadne oszustwo nie przejdzie, możemy sobie to sprawdzić, wkładając właśnie głowę w rezonans magnetyczny. Oczywiście takie żarciki.
Hejka kochani, nie wiem, czy się z Wami witałam, ale muszę Wam powiedzieć, że dostałam w ogóle takiego po prostu, takiego, jak to nazwać, Boże, o takiej ochoty, o dziękuję, takiej ochoty na coś słodkiego, że po prostu podjechałam do Lidla i powiem Wam, musiałam sobie kupić kubek lodów, a mi się zdarzyło drugi raz w tym tygodniu, co jest rzadkością, bo ja w ogóle lody z Grycjana, słuchajcie, są najlepsze. To jest w ogóle nie podlegające dyskusji. Były tylko waniliowe w Lidlu, ale w ogóle śmietankowe albo bakalia, Boże święty, Grycjan. I ja generalnie ze słodyczy najbardziej lubię chipsy i paluszki. I staram się ograniczać cukier do minimum. Nie słodzę, nie piję słodkich napoi, nie, w ogóle staram się patrzeć na skład, żeby właśnie w jogurtach nie było cukru, w jakichś serkach i tak dalej, bo cukier jest wszędzie, żadnych kisieli, no nic takiego po prostu nie jem. Ograniczyłam sobie swój cukier do 2 cukierków dziennie. 2 mleczne cukierki muszę zjeść, to już po prostu, nie wiem, chyba też ma jakieś moje uzależnienie i muszą być mleczne. Jak nie są mleczne, to ja potrafię iść i kupić te, wiecie, Werther's Original w tym sklepiku u nas w szpitalu.
Nie wiem, bo nie wiem, uzależnienie. I teraz mi się tak dwa razy chciało coś słodkiego, że mówię, oszaleję zaraz, jak coś nie kupię i pojechałam do Lidla. Przepraszam Was. Kupiłam dwa kubełki lodów, ciastka, co jeszcze kupiłam? Ptasie mleczko, ale to dla męża, kinderki, takie Chocobons. No i zaczęłam to wszystko jeść, słuchajcie, aż mnie zemdliło, naprawdę. Powiedzcie mi, co Wy lubicie tak ze słodyczy, w ogóle czy lubicie słodycze i jakie słodycze lubicie najbardziej? Czy może jesteście w tej ekipie chipsowo-paluszkowej? Kochani, muszę Wam pokazać, jaki piękny prezent dostałam. Oczywiście go odpakowałam w takim ślicznym pudełeczku od Amazonkas. Amazonkas, dobrze, dostałam od mojej instagramowej koleżanki, która ma nick Kobieta Rakieta, która przeszła chorobę nowotworową, raka piersi i teraz motywuje i wspiera inne kobiety. W takim ładnym pudełeczku wszystko dostałam, już Wam pokazuję. I między innymi zajmuje się ręczną produkcją, z tego co przeczytałam z innymi dziewczynami, które również przeszły raka piersi, wspaniałej biżuterii z prawdziwego kamienia, oczywiście ze srebra, tak jak na przykład nam się zapytała, jaki najbardziej lubię kolor, no ja oczywiście no, różowy, hello, i tu widzicie, mamy piękny różowy kamień i zakończone to jest zakończone, no jakby wisienką na torcie jest ta wstążeczka, która symbolizuje walkę z rakiem piersi, z nowotworem piersi. Bardzo, bardzo powiem Wam, piękna rzecz, o cudownej symbolice, bo dziewczyny poza tym, że tworzą takie piękne rzeczy, to chcą jeszcze zachęcać kobiety do profilaktyki, do tego, żeby się badały. Mówią o tym, żeby się wspierać, że jesteśmy silne i dają bardzo dużo takiego powera pozytywnego i myślę, ja Wam wszystko podlinkuję na dole. Całe ogólnie nazwę tego sklepu, to się Amazonkas nazywa, tutaj będziecie mieli namiary na Allegro, na Facebooka, na ich stronę. Napiszę Wam też kod rabatowy, żebyście miały zniżkę. Także ja dostałam taki przemiły prezent, jestem po prostu zachwycona, słuchajcie, tą bransoletką, bo naprawdę jest przepiękna, jest taka, no, porządna, po prostu jest porządna. I do tego dostałam jeszcze srebrny łańcuszek, symbol nieskończoności, gdzie na tym łańcuszku jest napis, nie przeczytacie tutaj tego, ale jest napis kocham życie. Także coś naprawdę cudownego. Jeszcze dostałam wstążeczkę. I to jest, mówię, tak ślicznie wszystko opakowane. Ja to tak <laughs> pokazuję Wam częściami, bo już się oczywiście nie mogłam doczekać, wszystko pootwierałam. No i czasami do mnie piszecie, że chcielibyście coś sprezentować osobie, która choruje, albo na przykład pytacie się, czy mam jeszcze koszulki, jakieś takie koszulki robiłam. Też taka była inicjatywa jakby profilaktyki raka, walki z rakiem piersi i zbierania na pokój relaksacji, co jest oczywiście dalej aktualne, tylko ja na razie tych koszulek nie dałam dalej do produkcji, bo ja naprawdę, no po prostu nie mam czasu, nie mam na razie chwilowo jak tym się wszystkim zająć, więc myślę, że zrobienie komuś takiego prezentu, na przykład komuś z Waszej rodziny, kto powiedzmy choruje, walczy z rakiem piersi, czy nawet nie choruje, po prostu Waszej mamie, babci, koleżance, żeby mimo tego, sprezentować naprawdę coś takiego, co, no mówię, przede wszystkim też przypomina o profilaktyce, jest i przede wszystkim jest też piękne, bo my jako kobiety no też zwracamy uwagę na piękno. No, to naprawdę jest myślę, przesympatyczny i fajny prezent i taki prezent, wiecie, od serca, bo no najważniejsze jest zdrowie, więc myślę, że dbanie o to zdrowie i mówienie o tym, że profilaktyka jest bardzo ważna, można robić w bardzo różny sposób. Na przykład, powiem Wam szczerze, ja kiedyś wygrałam konkurs u mamy ginekolog i dostałam taką od niej paczuszkę, tam za post po prostu, który opublikowałam, który też jest u mnie na Instagramie, możecie sobie poczytać, zachęcam Was do założenia Instagrama, bo myślę, że niedługo Facebooka nie będzie, tylko tak naprawdę wszyscy będziemy mieli tylko Instagrama. No i wysłałam taką paczuszkę i między innymi tam była zawieszka do samochodu taka zapachowa, która po prostu pachnie tak obłędnie, żebym się cała nasmarowała tą zawieszką, po prostu tak jak perfumy, naprawdę, no tak mi ten zapach przypasił. Ale na tej zawieszce pisze, żeby nie, badaj się regularnie, coś takiego, żeby się badać już ale generalnie chodzi o badanie, żeby się badaj się chyba regularnie, masz dla kogo żyć. I powiem Wam, że jadę samochodem i patrzę sobie na tą zawieszkę i sobie myślę, musisz się zbadać, musisz iść do kontroli i tak dalej. Gdzieś to, wiecie, mimo wszystko wpływa na podświadomość, więc myślę, że coś takiego jak właśnie taka bransoletka, czy taki piękny srebrny łańcuszek, naprawdę srebrny, porządny łańcuszek jest czymś rewelacyjnym. No, dobra, super. Pokażę Wam jeszcze mój mech, który zaraz będę przyklejać na ścianę. To jest prawdziwy mech, pewnie już nieraz widzieliście, bo to teraz takie dosyć modne jest, w sensie dekoracje z mchu. To robiła moja koleżanka Iza, i o której już Wam nieraz opowiadałam, która ma olbrzymi talent taki artystyczny i zrobiła mi takie 4 tutaj obrazki, zaraz je będę wieszać na ścianę i pokażę Wam efekt końcowy, ale powiem Wam, że jestem zachwycona, ponieważ ja mam salon taki troszeczkę, chciałabym, żeby był naturalny, związany z drewnem, więc myślę, że mech będzie idealny. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli podoba Wam się taki mech i chcielibyście mieć coś podobnego w domu, na przykład w sypialni, na przykład w łazience, bez względu na wielkość i jakby kombinacje tutaj geometryczne i wielkość właśnie tych obrazów z mchu, to zostawiam Wam namiary na Instagrama od Izy i na Facebooka i po prostu do niej piszcie. Iza Wam zrobi naprawdę wszystko, nawet nie chodzi tylko o mech, ona robi piękne rzeczy i niestety chowa to wszystko do szuflady i zrobi Wam to w o wiele lepszej cenie, niż jakbyście mieli gdzieś kupić to z internetu. No, więc po prostu do niej napiszcie i myślę, że no Iza ma naprawdę duży talent, niestety się marnuje, ja cały czas ją motywuję i wspieram, no i mam nadzieję, że kiedyś mi się uda dożyć tej chwili, że będzie wykorzystywać swój talent. O właśnie.
I nawet moja monsterka otrzymała, słuchajcie, doczekała się, dostała ode mnie w prezencie doniczkę, także mam nadzieję, że odwdzięczy się i będzie pięknie rosnąć. Na razie jako powiedzmy jedyny kwiat z mojego domostwa, poza językami teściowej, jeszcze żyje.
A teraz idziemy poczytać sobie, jak zostać panią swojego czasu Oli Budzyńskiej. Także mam książkę i nie zawaham się jej zaraz użyć.
Muszę Wam powiedzieć, jak w ogóle poznałam Olę Budzyńską. Nie tak osobiście, ale byłam na jej wykładach. Proszę bardzo. I tak to było, że pojechałam w tym roku na See Bloggers do Łodzi. To jest taki zjazd influencerów, youtuberów w ogóle z całej Polski. I to był chyba ten pierwszy dzień, czy drugi, nieważne. I tak wiecie, byłam trochę zawstydzona, zakłopotana. Znalazłam jakąś salę, weszłam do tej sali, to był taki na samym dole taki barak w ogóle bez okien. Jak tam zasiadłam, skończyły się jakieś wykłady, no i kazali wyjść wszystkim z tej sali, żeby weszła kolejna ekipa, która się po prostu zapisała na ten wykład. A ja sobie myślę, że nie będę gdzieś wychodzić, bo jest ta przerwa, będę łazić po tym korytarzu i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, przypomniało mi się studia, jak człowiek jedzie na studia, zaczyna studia i tak naprawdę nikogo nie zna. I te pierwsze takie przerwy są takie najgorsze, no bo tak chce się kogoś poznać, zagadać i to jest w ogóle takie, wiecie, krępujące. Nie wiem, czy kojarzycie, a ja studiowałam w zasadzie na 3 kierunkach, więc ci ludzie mi się ciągle zmieniali. I tak naprawdę pamiętam, że te pierwsze momenty były najgorsze, ale dobra, do brzegu, Boże Święty. No i przyszła właśnie Ola Budzyńska i zaczęła mówić, prowadzić wykład na temat tego, jak ważny jest czas, organizacja naszego czasu, jak ważne jesteśmy my. No i po prostu byłam zachwycona, jej energia, pozytywne nastawienie, taka normalność. Wydaje mi się przede wszystkim, że szczerość, że była taka, wiecie, normalna i szczera w tym wszystkim. I to, wiecie, co było też fajne, że ona powiedziała, że kiedyś pracowała od rana do wieczora, bo chciała zarobić, rozwijać się i tak dalej, a teraz ma limit, pracuje do 15:30, ponieważ po 15:30 dla niej najważniejsza jest rodzina, ma też chore dziecko, na którym chce się przede wszystkim skupić i ona w 100% skupia się na swojej pracy przez okres pracy, czyli powiedzmy od tej 8 do 15:30. Tak, i to mi się bardzo też podobało, i postanowiłam wprowadzić zmiany w swoim życiu, ponieważ ja jestem mega osobą po prostu niesłowną i ja dużo rzeczy obiecuję, a potem nie realizuję, bo nie mam czasu, bo mam inne pomysły i tak dalej, i tak dalej. Zawsze sobie znajduję 1000 wymówek i bardzo intensywnie nad tym pracuję. Na przykład dajcie mi znać, czy podobał Wam się początek tego filmu w sensie na rezonansie magnetycznym, bo już kiedyś na Instagramie się pytałam, czy chcecie takie filmiki, chcieliście, stwierdziłam, że będę nagrywać na Instagramie, teraz stwierdziłam, że będę nagrywać na YouTubie, ponieważ tutaj jest Was więcej i chciałabym takie krótkie, wiecie, parominutówki.
nagrywać, tylko oczywiście organizacja, więc tak, więc plan jest taki, bo jestem dzisiaj sama, że zjadłam kubełek lodów, zaraz zrobię sobie kąpiel w wannie, a potem będę sobie czytać książkę na tarasie i będę się delektować byciem sama ze sobą. Tak, no, to jest po prostu idealny wieczór jak dla mnie.
Chciałam Wam jeszcze tak na dobranoc opowiedzieć w ogóle o wczorajszym moim dniu, który relacjonowałam na Instagramie po prostu jako pasmo niefortunnych zdarzeń. I ja często mam takie dni, słuchajcie, że wszystko się wali. Wy też podobno macie, znaczy podobno macie, bo mi piszecie, że też tak macie. Bo ja tak, aha, odcięli mi telewizję i internet, bo nie zapłaciłam rachunku przez 3 miesiące. Później spóźniłam się do pracy, jechałam na oparach, bo mi benzyny zabrakło. Nie dojechałam do tej stacji benzynowej i musieli mnie podholować do tanku z paliwem. Na szczęście wjechałam, wiecie, na stację benzynową, tylko mi paręnaście metrów zabrakło. Tak, więc mi panowie pomogli. Potem się okazało, że byliśmy, znaczy okazało się, byliśmy w sobotę na grillu, okazało się, że jakieś piwo nam gdzieś uciekło w bagażniku i mi się roztrzaskało, więc w ogóle nawala u mnie w samochodzie, jak w gorzelni, jak po prostu by mnie policja zatrzymała, to wiecie, to jest po prostu mandat murowany, znaczy dmuchanko, nie mandat, tylko dmuchanko od razu. I co tam jeszcze się stało? Wylałam na siebie sos czosnkowy, jeszcze miałam w ogóle tysiąc rzeczy do załatwienia, więc chodziłam taka śmierdząca czosnkiem. No i jeszcze coś tam się działo, że nawet nie pamiętam i po prostu dostałam w ogóle dużo komentarzy, że ja też mam takiego pecha i tak dalej. Mi też się takie coś często zdarza, takie w ogóle dziwne sytuacje. Ja Wam powiem, że ja tego nawet nie traktuję jako pech. Nigdy tego tak nie traktowałam. Ja w ogóle powiem wam, że ja mam taki luz, mi się takie rzeczy tak często zdarzają, jakieś takie dziwne sytuacje, że czegoś zapomnę, że właśnie naprawdę ja jestem jeszcze w ogóle w takiej, ja nie wiem, jak to nawet nazwać, taki, ja mam taki po prostu wewnętrzną jakąś olewkę czasami na niektóre rzeczy. I po prostu wiem, że mam coś zrobić, ale sobie to odkładam, odkładam. I na przykład kiedyś tak długo odkładałam zapłacenie za mandat, że ściągali mi z wypłaty. No, z onkologii. Także potem mi było troszkę wstyd i tak jakiś taki głupi mandat za parkowanie, bo generalnie ja mam mnóstwo mandatów za parkowanie. I ja nawet mówię, nie podchodzę do tego jak do jakiegoś pecha, tylko to jest tak... Nie wiem, to jest po prostu jakieś takie śmieszne dla mnie. Ja w ogóle nie mam takiego poczucia, nie przywiązuję wagi, słuchajcie, też do rzeczy materialnych i mnie nie denerwuje i nigdy mnie nie denerwowało, jak mi się coś zepsuło. Nigdy nie miałam takiego, jak niektórzy przeżywają, że na przykład powiedzmy, nie wiem, zepsuje im się jakiś kolczyk albo biżuteria, albo na przykład podrą sobie jakąś sukienkę, którą kupili, albo buty im się zepsują.
Albo na przykład jak są remonty, że tam coś jest nie tak, że jest kafelka pęknięta. Ja nie wiem, ja mam po prostu takie rzeczy wywalone i nawet pamiętam, jak mój mąż się troszkę na mnie denerwował, że ty to się w ogóle takimi rzeczami nie przejmujesz, że tam coś pękło, jakaś ściana i tak dalej. Ja wiecie, z jednej strony się przejmuję, a z drugiej strony ja na takie rzeczy materialne i takie pierdoły, na które ja w ogóle nie mam wpływu, albo mam wpływ i po prostu gdzieś to wewnętrznie olewam. W ogóle się tym nie stresuję i podchodzę tylko na luzie. Znaczy to jest takie, czasami sobie potem pod koniec dnia myślę, a w sumie to były takie śmieszne historie, dobrze się skończyły, nikomu się nic nie stało, więc okej, jest z czego się pośmiać wieczorem i takie mam, całe życie miałam takie do tego podejście i w ogóle mi się całe życie różne, różne dziwaczne rzeczy przydarzały i zawsze jak się gdzieś tam się spotykam z rodziną, no to moje kuzynki mówią, no to opowiedz Sylwia, co tam dzisiaj działo, jak potem się czułam jak taka trochę sierota, takie opowiedz, co ci się zaś działo, co tam zaś wymodziłaś. No, ale nie wiem, mnie to zawsze śmieszyło. Zawsze sobie myślałam, że nie chciałam mieć takiego nudnego życia, żeby się zawsze coś działo. I jak mi się takie rzeczy przydarzały, to sobie myślałam, ale no nie jest tak nudno, nie jest taka stagnacja, że wiecie, wstaję o 8 do pracy, wracam, obiad, tylko tutaj benzyny mi zabraknie, tu zawsze się coś musi po prostu wydarzyć, zawsze coś, nie wiem, albo coś głupiego palnę, albo no zawsze coś się musi wydarzyć. Także naprawdę z takim podejściem się troszkę lepiej żyje i Wam też tak radzę, żebyście sobie tak przeprogramowali, przepraszam, Wasze myślenie, że nawet jak Wam się coś nie uda i macie taki dzień, wiecie, coś Wam się zgubi albo zepsuje, to sobie pomyślę, trudno, żyję, jestem zdrowa, nic się nie stało, naprawimy albo kupię sobie inne, lepsze i wiecie, i życie toczy się dalej i nie ma takiego wewnętrznego stresu, no, także tak, kochani, ja idę się relaksować. Wam też życzę cudownej części dnia, obojętnie o której to nie będziecie oglądać. Uśmiechajcie się dużo do siebie i do innych i nie stresujcie się pierdołami, banałami, bo naprawdę jest tyle, tyle nieszczęść w życiu, tyle różnych smutnych sytuacji, że zostawcie sobie martwienie się na te cięższe chwile, a głupotkami się nie przejmujcie, tylko bierzcie to z humorem, z uśmiechem i do przodu. Buziaczki.